Dzień dobry Państwu. Z tej strony Gościwit Malinowski, podcast Interpretacje. Na początku chciałem bardzo serdecznie podziękować tym z Państwa, którzy wspierają podcast Interpretacje w serwisach Patronite i Buycoffee.to. W grudniu 1966 roku zespół Czerwone Gitary wydał swój pierwszy album To właśnie my. Znalazła się w nim piosenka pod tytułem Nie zadzieraj nosa. W tekście autorstwa Marka Gaszyńskiego pojawiają się słowa: Nie zadzieraj nosa, nie rób takiej miny, nie udawaj Greka, zmień się lepiej zmień. Od tego momentu nie ma chyba w Polsce osoby, która nie zetknęłaby się w mowie ojczystej ze związkiem frazeologicznym czy też wyrażeniem przysłowiowym udawać Greka. Rodzi się jednak pytanie, dlaczego Polak, próbujący udawać, że nie wie, o co chodzi, został porównany właśnie do Greka? W poradni językowej PWN Jerzy Bralczyk, językoznawca z Uniwersytetu Warszawskiego, tak odpowiada na tego rodzaju pytanie. Nierozumienie treści bywa w powiedzeniach wiązane z nieznajomością języka. Mówimy zatem, siedzę jak na tureckim kazaniu. To dla mnie chińszczyzna i tym podobne. Chcemy powiedzieć, że nie wiemy, o co chodzi. Grek według tego powiedzenia nie rozumie po polsku. Kiedy o kimś mówimy, że udaje Greka, mamy na myśli, że udaje kogoś, kto nie rozumie, o co chodzi, a w istocie dobrze wie. Dlaczego mowa tu akurat o Greku, nie jest dla mnie jasne. Bralczyk uczciwie przyznaje, że nie potrafi wyjaśnić genezy tego zwrotu. Stara się natomiast zrobić to Katarzyna Kłosińska. Uważa ona, że w języku utrwala się wiele postaci, ale z czasem o nich zapominamy. Jedną z takich postaci jest Sokrates, uwieczniony w zwrocie udawać Greka, ponieważ uchodzi za autora powiedzenia wiem, że nic nie wiem. Sokrates prowadził rozmowy z przechodniami na ulicach, zadając im pytania, jak rozumieją podstawowe pojęcia filozoficzne. Udawał przy tym, że nie wie, co to jest dobro, co to jest miłość, czyli po prostu udawał Greka. Tak więc Polacy, mając na myśli największego greckiego filozofa, Sokratesa, wprowadzić mieli do swego języka związek frazeologiczny udawać Greka. Teoria całkiem zgrabna i pozornie spójna. Tylko czy odnajdziemy w źródłach jakikolwiek ślad dowodu na jej potwierdzenie? Czy Kłosińska przebadała genezę tego powiedzenia i znalazła gdzieś tam ukrytą w chrestomatiach literatury staropolskiej, czy też w zbiorach XIX-wiecznych etnografów i folklorystów wzmiankę o osobie udającego nieuka Sokratesa?
No i tu mamy kolejny problem. Czy udawać Greka oznaczać może udawać nieuka? Na pierwszy rzut oka tak. W podręcznym słowniku frazeologicznym języka polskiego wydawnictwa PWN czytamy: udawać Greka równa się udawać głupiego, naiwnego, nieznającego się na rzeczy. Udawać, że się o czymś nie wie, czegoś nie rozumie. Tylko że ta definicja, powtórzona później w słowniku frazeologicznym współczesnej polszczyzny, jest błędna i w błąd wprowadza kolejnych badaczy, jak na przykład Feliksa Czyżewskiego i Michała Łesiowa, gdy formułują oni następującą definicję gwarowego zwrotu. Walać durnia, czy też walać duraka, to znaczy udawać Greka, kleić durnia, to samo i tym podobne. W podobnym duchu pisze Anna Dąbrowska w słowniku eufemizmów polskich. Udawać Greka to znaczy udawać głupiego lub tak postępować, jakby się nic nie rozumiało i nie wiedziało. Swoista ucieczka w głupotę i oszustwo. Na przykład, i tutaj cytat, no nie udawaj Greka, graj zgodnie z przepisami. Powiedzenie udawać Greka oznacza bowiem w języku polskim tylko i wyłącznie udawać, że się czegoś nie wie, nie rozumie. Szczegółowo definiuje to Kazimierz Polański. Frazeologizmy udawać Greka, udawać, że się czegoś nie wie, że się czegoś nie rozumie. I przykład, cytat. Wojtek udaje Greka. Przecież dyrektor jemu pierwszemu o tym powiedział. Bardzo poprawną definicję angielską znajdujemy w książce Martiny Huber-Kigler, Ildiko Lazar i Johna Strange. Udawać Greka. To pretend to be Greek, meaning to pretend that one does not know what is going on. Dużo bardziej rozgadana, ale też poprawna jest definicja niemiecka. Zgrywać, udawać Greka, tun, als ob man nicht wüsste, worum es geht, vortäuschen, nicht verstehen wollen. Griechen wissen nicht, worum es geht. Sie tun so, als ob sie nicht verstünden. Anna Tyrpa stara się racjonalnie, już bez odwoływania do Sokratesa, wyjaśnić pochodzenie tego zwrotu. Przypuszczam, że niemożność porozumienia się z powodu nieznajomości języka polskiego jest motywacją zwrotu nie udawać Greka, robić z kogoś Greka. I odwołuję do Nowej Księgi Przysłów Polskich. Grek wśród Polaków nic nie rozumie, a więc nie może się w nic angażować, ani brać na siebie odpowiedzialności. Taka interpretacja wydaje się bardziej przekonująca niż przypisywanie Grekowi sprytu i przewrotności. Grekowi, który udaje głupiego dla zmylenia przeciwnika.
Wydaje się, że Tyrpa ma w tym przypadku rację. Przypisywanie Grekom przewrotności ma pewne tradycje w polskiej literaturze i ludowych mądrościach. Jest jednak raczej zapożyczeniem rozpowszechnionego w łacińskiej Europie stereotypu Greca fides nulla vites. Grecka wierność, żadna wierność. Niż wynikiem osobistych doświadczeń Polaków. Te koncentrują się przede wszystkim wokół narodów nam bliższych geograficznie i historycznie. Żydów, Cyganów, Niemców, Rusinów, Moskali, Tatarów, a w mniejszym stopniu Francuzów czy Szwedów. Gdy zerkniemy do przywołanej przez Tyrpę nowej księgi przysłów i wyrażeń przysłowiowych polskich, znajdziemy wreszcie informację, kto i kiedy przed czerwonymi gitarami użył tego zwrotu. Greka udawać, Greka robić. Pierwszy rok 1873. Kolberg. Chcieli ze mnie zrobić Greka. Później odniesienia do zwykłej prasy, 1957 rok, nie rób ze mnie Greka. Greka udawał. To po raz pierwszy poświadczone jest pod rokiem 1875 u Chęcińskiego. Później u Wiecha, co pan Greka udaje, rok 1936, czy też udaje Greka, Morcinek, rok 1938. A zatem pierwszy używa tego zwrotu Oskar Kolberg, a właściwie poświadcza go, który w roku 1873 w szóstym tomie swojej pracy Lud, jego zwyczaje, sposób życia, mowa, podania, przysłowia, obrzędy, gusła, zabawy, pieśni, muzyka i tańce zapisał piosenkę ludową z okolic Krakowa pod tytułem Zrodził się ja na Łobzowie. Trzy zwrotki poświęcone są perypetiom wiejskiego chłopaka oddanego do miasta na edukację. Więc, że taki byłem głupi, tatuś jak mi książkę kupi, jak mię zawiezie do miasta, ucz się Kuba, no i basta. Uczyli mnie abecadła i jak siarka smoka zjadła. Potem ale gramatyki, a że w końcu elektryki. Wszystkiego mnie nauczyli, ale mi łeb przewrócili. Chcieli ze mnie zrobić Greka i zabili mi w łeb ćwieka. Z powyższego tekstu widać jednak, że zrobić Greka nie oznacza osoby nic nie wiedzącej i nierozumiejącej, lecz wręcz przeciwnie, wszechstronnie wyedukowanego erudytę, co było nie na głowę wiejskiego chłopaka. No i nie ma tu nic o udawaniu. Zwrot udawać Greka pojawia się natomiast w komedii Krytycy Jana Chęcińskiego, autora libretta do Strasznego Dworu Moniuszki. Komedii wydanej rok po śmierci autora w 1875 roku w Warszawie.
Występują tam postacie Żądełko, Grzechotka, Pleśnicki, no i także inne, ale te są szczególnie w tym momencie ważne. Żądełko. Tak, jeden co tragedii zdobył sobie sławę, ten, którego z daleka od nas wychwalano. Grzechotka pewny siebie. Co wczoraj debiutował? Żądełko. Nie, co dzisiaj rano przyjechał. Pleśnicki. A wczorajszy? Żądełko. Co Greka udawał? Haha, ani wam w głowie, jak was wziął na kawał. On taki tragik jak ja. Pleśnicki. Cóż to żarty, drwiny. W tym przypadku chodzi o dosłowne udawanie Greka. Jeden z bohaterów komedii, niejaki Kalina, postanawia w celach uwodzicielskich udawać aktora amanta tragicznego o takim samym nazwisku. I taki jego wypowiedź z tejże właśnie komedii. Oglądają się za mną prześliczne kobietki. Trącają się łokciami, szepcząc, patrz, niebrzydki. Kto? Kalina, co wczoraj grał Ksantiasa Greka. Prawda, postawa grecka, z bliska i z daleka. Wspaniała. Wiesz co, szkoda, że jestem mężatką. Czyli mamy tu dosłowne udawanie Greka w celu uzyskania jakichś profitów. Wcale nie przysłowiowe. Erazm Rykaczewski, tłumacz Cycerona z XIX wieku, mniej więcej w tym samym czasie spopularyzował antyczną anegdotkę z takim właśnie dosłownym udawaniem Greka w dawnych czasach. Jest to tłumaczenie utworu Cycerona De Finibus. Ten Tytus Albucyusz przed swem jeszcze wygnaniem za zdzierstwa w Sardynii osiadł w Atenach i zarzuciwszy język, zwyczaje i obyczaje swego kraju, zupełnie zgreczał. Lucyliusz w żartobliwych na Albucjusza wierszach powiada, że Scewola, przybywszy do Aten w urzędzie pretora, spotkał go i rzekł do niego: wolałeś udawać Greki, niżeli pozostać Rzymianinem, Sabinem, spółziomkiem Poncjusza, Trytaniusza, dzielnym setnikiem, chorążym w wojsku krajowym. Więc ja, pretor rzymski, witam cię, mój Tytusie, w Atenach po grecku, Chaire Tite. Liktorowie, żołnierze, wszyscy obecni zawołali ze śmiechem, Chaire Tite. I toć to jest, dodaje Scewola, czego mi Albucyusz nie przebaczył, za co jest moim nieprzyjacielem. Może zatem zwrot udawać Greka nie jest wcale ani jakimś odległym, przetworzonym odbiciem wiedzy Polaków o wiem, że nic nie wiem Sokratesa, ani przypadkowym wskazaniem na egzotycznych Greków, jako na symbol braku zrozumienia polskiej mowy i polskiej rzeczywistości, tak jak wskazano na przykład na Turków w wyrażeniu Siedzieć jak na tureckim kazaniu, choć pierwotnie wyrażenie to było siedzieć jak na niemieckim kazaniu. I dopiero rozpowszechnienie się języka niemieckiego w Polsce spowodowało, że zmieniono to na kolejny, bardziej odległy symbol egzotyczności językowej, na język turecki, o którym w Polsce władało niezbyt wiele osób. Być może to powiedzenie udawać Greka jest wspomnieniem po jakimś rzeczywistym lub też anegdotycznym udawaniu Greka, co niosło w sobie też jakiś potencjał komiczny z obserwowania reakcji nieświadomej publiczności na to, że ma się do czynienia z osobą pod Greka się podszywającą. Takiej okazji do realnego udawania Greka dostarczały na przykład lata II wojny światowej i powojennego zamętu, gdy wielu ludzi ukrywało swoją tożsamość. Żołnierz Armii Krajowej, podporucznik Stanisław Aronson, pseudonim Rysiek, tak wspomina okoliczności swego wyjazdu z Polski do Palestyny w wywiadzie, gdzie na pytanie, jak wyjazd się odbył, mówi tak. Odbył się tak. To już było w czerwcu, po końcu wojny, może nawet w lipcu, nie pamiętam dokładnie. Już była mocna pogonka za Armią Krajową, za Kedywem na pewno, bo oni się bali, że znów zorganizują nas i zaczniemy operować likwidacjami, innymi rzeczami. O to im chodziło, żeby to zlikwidować. Pojechałem stamtąd, sam. Powiedzieli, żeby pojechać do Krakowa i tam czekać, zarejestrować się. Przyjechałem do Krakowa, spotkałem kolegów, którzy studiowali na Uniwersytecie Jagiellońskim i znów zacząłem wahać się. Jechać, nie jechać. W końcu myślę sobie, co tutaj będę robił z komunistami? Wyjechałem pociągiem. Oni szmuglowali ludzi jako Greków. Grecy, którzy jadą z powrotem do Grecji. Grecy z obozów jenieckich. Tak, była kwestia przyjazdu przez Czechy, bo Czesi byli gorsi niż bolszewicy. Policja czeska kręciła się w wagonach. Nam nie wolno było otworzyć ust. Przejechaliśmy na Węgry do Budapesztu, do obozu przejściowego. W obozie przejściowym byli Żydzi z Czech, z Rumunii i tak dalej. Udawanie Greka umożliwiło konkretnemu żołnierzowi Armii Krajowej wyjazd do Palestyny i wzięcie udziału w budowie państwa żydowskiego. Jednak powiedzenie udawać Greka zadomowiło się w polszczyźnie już przed wojną, już w latach 30. XX wieku. Pojawia się wraz z opowiadaniem warszawskiego barda Stefana Wiecheckiego Znakiem tego w roku 1936. Nie udawaj pan Greka, nie wiesz pan, w jakim celu mężczyzna szczypi uroczą kobietę? Czy w noweli śląskiego pisarza Gustawa Morcinka Miasteczko nad rzeką w roku 1938.
Porażki zadawane Włochom na froncie w Epirze w czasie wojny z Grecją zimą roku 1940 na 41 warszawska ulica kwitowała żartami z nieporadności faszystowskiego koalicjanta III Rzeszy. Opowiadano na przykład o wymianie depesz między Mussolinim a Hitlerem. Hitler: Kochany Benito, czy cię znów obito? Mussolini: Caro amico, per greco bandito dupa obito, tutto perdito, finito benito. Hitler: Nic nie pomoże, wystawiaj puppo w morze. Mussolini: Nie udawaj Greka, ciebie też to czeka. A po jakimś czasie kolejna depesza. Ratuj Hitlerze, bo ja już leżę. Skoro zwrot udawać Greka używany był w dowcipie słowno-sytuacyjnym, musiał być w polszczyźnie od dawna mocno zakorzeniony. Tylko od jak dawna? Może nawet od bardzo dawna. W pracy o języku Polaków na Bukowinie Karpackiej pojawia się regionalizm. Udawać Greka, udawać, że się czegoś nie rozumie. Jakiż to jednak regionalizm, skoro powszechnie w polszczyźnie używa się takiego samego powiedzenia, w tym samym znaczeniu? Ano taki regionalizm, że Polacy ze Śląska i Galicji migrowali na Bukowinę za pracą już w latach 1774-1819, by później żyć w pewnej izolacji od reszty Polaków wśród ludności rumuńskiej, w znacznym oddaleniu od pozostałych terenów, gdzie mówiono po polsku. Ponieważ niezależne od siebie wymyślenie powiedzenia udawać Greka na Bukowinie Karpackiej i dajmy na to w Warszawie jest nieprawdopodobne, musimy przyjąć, że górnicze rodziny z Bochni i Wieliczki oraz czadeccy górale z końca XVIII wieku już to powiedzenie dobrze znali. Pozostaje jednak w dalszym ciągu pytanie, dlaczego to właśnie Greka ma udawać zdemaskowany przez nas Polak podszywający się pod cudzoziemca i udający, że nic nie rozumie. W języku hiszpańskim istnieje nieco podobne wyrażenie hacerse el sueco, robić z siebie Szweda, czyli zachowywać się w sposób szalony, hacerse el loco. Szwed, el sueco, pojawia się w tym zwrocie jedynie w wyniku zastosowania ludowej etymologii. Gdy łaciński wyraz soccus, hiszpański sueco, oznaczający but aktora komediowego, zastąpiono o wiele bardziej zrozumiałym wyrazem el sueco, Szwed. Tak więc geneza hiszpańskiego powiedzenia ma charakter językowy. Zwrot pierwotnie znaczył mniej więcej robić z siebie buta komedianta, czyli robić z siebie komedianta. Językoznawstwo nie daje jednak odpowiedzi, dlaczego w polszczyźnie udawać trzeba właśnie Greka.
Nie daje, ponieważ mamy tu do czynienia z konkretnym, znanym z historii przypadkiem udawania Greka przez Polaka, przypadkiem, który został zdemaskowany i stał się na tyle głośny, że trafił do zasobów mówionego języka. I tu trzeba przyznać, że Kłosińska ma rację. Wiele postaci utrwala się w języku i z czasem o nich zapominamy. Tyle że w zwrocie udawać Greka chodzi nie o Sokratesa, a o niejakiego Balińskiego. Jego postać przypomniał Jędrzej Moraczewski w swoim wielotomowym dziele Dzieje Rzeczypospolitej Polskiej, opublikowanym w połowie XIX wieku. Pisze tak, że w roku 1505 z Lublina udał się król Aleksander do Wilna, gdzie ów niesłuszny wydał wyrok na uwięzienie Szyk Achmeta w Kownie. Szyk Achmet był uciekinierem z Ordy, Tatarem. A przez łaźnie parowe i pędzenie potów napojami za radą jakiegoś sprowadzonego alchimisty Polaka mieszkającego w Balinie pod Olkuszem, co udawał Greka, popadł w większą jeszcze niemoc. A zatem Baliński udawał Greka i zaszkodził królowi. Wystarczający powód, żeby stać się sławnym. Szczegółowo o całej sprawie wspomina Kronika Polska, Litewska, Żmudzka i Wszystkiej Rusi Macieja Stryjkowskiego. Czytamy tam, co następuje. A król Aleksander w Wilnie leżąc, co dalej, to gorzej chorował, paraliszowym powietrzem zarażony. A w ten czas ozwał się jeden lekarz, albo radniej matacz, niejaki Baliński, którego tak zwano po żonie, gdy u niejakiego Balińskiego pod Ilkuszem córkę pojął. A ten matacz, gdy był urodzonym Polakiem, mianował się być Grekiem z ojczyzny i z języka, za familię Laskarów. Snaś przestrzegając wyroku Chrystusowego, iż prorok nie bywa przyjemny w ojczyźnie swojej. A tak się był swoim matactwem rozsławił, iż ze wszystkiego królestwa, a zwłaszcza mieszczanie z Krakowa, do niego się cisnęli. A tam w Balinie, w chłopskich chrominach, pełni nadzieję, a zdrowia, próżnych lekarstw i czarów jego używali. Od bogatszych nie brał jedno po 100 czerwonych złotych, dlaczego insi medykowie nazywali go setnikiem, a do Krakowa, jako Miechowius pisze, nigdy się dla inszych doktorów jak sowa na światło ukazać nie śmiał. Przeto król Aleksander, gdy go niemoc przycisnęła, posłał z Wilna po tego Balińskiego, sławą jego fałeczną, czyli fałszywą, uwiedzony.
który nie chciał się z miejsca ruszyć, doktor, aż mu najpierw dano 300 złotych czerwonych, a wziąwszy z sobą aptekę królewską, jechał do Wilna, gdzie królowi przyprawił łaźnię. Snać na zmowie z Michałem Glińskim. Michał Gliński był wielkim litewskim magnatem tatarskiego pochodzenia, który kilka lat później zmieni stronę, przejdzie na stronę moskiewską i wywoła wielki bunt, tzw. Wojną Glińskiego, czy też buntem Glińskiego na Litwie. I tak kontynuuje Stryjkowski. Do której rozmaite to łaźni królewskiej, rozmaitych ziół mocnych w kotliki, drugie w garnce nakładł, a z wierzchu nad parą króla położył, przyprawiwszy k temu miejsce, aby się pocił. Do tego małmazją i wina, co najmocniejsze, kazał mu pić, co jest przeciw wszystkim lekarzom. A gdy ze zbytniego pocenia król był zemdlon, upominał drugi doktor z Błonia, kanclerza Łaskiego, aby go gwałtem odwiedli od tego lekarstwa śmiertelnego. Ale gdy z dobrej woli nie chciał, bo go w tym kniaź Gliński bronił, kanclerz Łaski z swego urzędu, widząc króla na poły umarłego, kazał lekarza pojmać, a wsadzić i chować go aż do przyjazdu Zygmunta ze Śląska. Zygmunta Starego, brata królewskiego. Wszakże, oczywiście stary w tym momencie jeszcze był młody. Wszakże przez pomoc Michała Glińskiego uciekł on matacz Baliński, a przez pruską ziemię przyszedł do Krakowa, gdzie aż na Zwierzyńcu, w klasztorze przy żonie Balińskiej mieszkał. Potem na Skałce u mnichów. Stamtąd go zasię Miedzielski, pisarz z kancelarii, wziął i wsadził do dworu biskupiego. Wszakże po tym puszczon był Baliński po długim więzieniu, by nie umarł. Patrzył zasię alchimiej potajemnie, na którą zadłużywszy się w pieniądze u mieszczan krakowskich, jak Wapowius i Bielski z niego piszą, uciekł precz od żony, tyleż go było widać. Wydaje się zatem, że pochodzenie zwrotu udawać Greka można uznać za rozwiązane. Matactwa alchemika Balińskiego są też swoistym signum temporis, znakiem czasu. Otóż w 1506 roku nie było jeszcze w Rzeczypospolitej kupców greckich handlujących po miastach małmazją, a jeśli byli, to bardzo nieliczni. Nie było również w Polsce i na Litwie znających Grekę humanistów, którzy mogliby zdemaskować oszusta. Dopiero pierwsi Polacy ruszyli do Włoch uczyć się języka greckiego. Pierwszym w ogóle był Mikołaj Kopernik, który jest pierwszym Polakiem, który również przekładał dzieła greckie na język, oczywiście nie polski, tylko łaciński. Wówczas też pojawili się pierwsi nauczyciele dopiero języka greckiego na Akademii Krakowskiej, ale było to dopiero początki. Baliński zatem Cieszył się sławą greckich humanistów, która już jednak zdążyła do Polski dotrzeć. Była to wielka sława i wielka estyma, jaką w ówczesnej Europie otaczano greckich humanistów. Baliński przybrał nazwisko Laskaris nie po to, by udawać potomka cesarskiego rodu. W tym przypadku lepsze byłoby nazwisko Paleolog. Ale po to, aby ogrzać się w słońcu sławy humanistów greckich, takich jak Konstantinus Laskaris czy Janos Laskaris. Niewykluczone, że wówczas komuś z polskiej szlachty, czy też bogatego mieszczaństwa, komuś, kto wysyłał synów lub wychowanków na włoskie uniwersytety, nazwisko Laskaris obiło się o uszy. Co prawda na Akademii Krakowskiej zaczęli pojawiać się pierwsi wykładowcy Greki i mogliby oni Balińskiego zdemaskować, ale jak podaje Stryjkowski, omijał on Kraków szerokim łukiem jak sowa światło. W związku z tym przypadek ten, doprowadzenia do śmierci króla Aleksandra, jest zapewne przypadkiem, który był szeroko komentowany i znany w ówczesnej Polsce. I to, co przekazuje tutaj Stryjkowski, a co opisywali także i inni kronikarze o tym, jak właśnie alchimista Baliński, podszywający się pod Greka Laskarisa, doprowadził do śmierci króla, to musiał być ten moment, w którym to właśnie powiedzenie udawać Greka rozpowszechniło się w języku polskim, rozpowszechniło się z rzeczywistego wydarzenia historycznego, które było szeroko komentowane, ale z czasem postać Balińskiego zatarła się w pamięci. Gdyby nie te kroniki, nic byśmy o nim nie wiedzieli, a w kronikach zachował się nie dlatego, że był setnikiem, że pobierał 100 zł od pacjenta, ale dlatego, że jego ostatnim pacjentem za 300 zł była osoba tak ważna dla Rzeczypospolitej jak król Aleksander Jagiellończyk. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tej audycji i dziękuję bardzo wszystkim z Państwa, którzy wspierają podcast INTERPRETACJE w serwisach Patronite i Buycoffee.to.